W poprzednim filmiku starałem się wyczulić Was na to, jak łatwo media mogą zmontować czyjąś wypowiedź w taki sposób, by kompletnie zmienić jej sens i kontekst, a tym samym by Was zmanipulować. Pokażę Wam fragment tego zmontowanego przeze mnie materiału, a potem dla porównania oryginalne nagranie, z którego korzystałem.
Moim przyjacielem jest Jarosław Kaczyński. I ja wiem, że to, co się na jego temat pisze, jest nieprawdą, bo przegadałem z nim tysiące godzin, albo widziałem mnóstwo różnych sytuacji i widzę, że to, co się o nim pisze, jest nieprawdą.
Ty powiedziałeś, że y, podoba ci się, jak przemawia. <clears throat>
Tak. Spijam słowa z jego ust.
Wystarczyło kilka prostych cięć, by dziennikarza Krzysztofa Stanowskiego przedstawić jako oddanego przyjaciela prezesa Kaczyńskiego i totalnego fana jego przemówień. Otóż tak naprawdę żadna z tych wypowiedzi nie dotyczyła bezpośrednio Kaczyńskiego, a ich kontekst zmienia się kompletnie, gdy usłyszycie oryginał.
Kompletnie.
Czy nie masz takiego y, y, wrażenia, że to jak bronisz Czesława Michniewicza, bo jest twoim przyjacielem, bo to jest tylko sport, nie? Na szczęście, ale jakbyś to przełożył o ten stopień wyżej na, na politykę, no to to jest Republika Bananowa.
Mhm. Mhm. Czyli wyobraźmy sobie, dobra.
Przyjaźnię się z politykiem i w związku z tym staję jako dziennikarz w jego obronie.
Czyli przyjaźni się, nie wiem, czy mogę tak się oddalać, żeby dobrze było słychać.
Znaczy jako dziennikarz,
Nie,
E,
jako dziennikarz
nie.
tak.
polityczny.
E,
No.
czyli moim przyjacielem, nie wiem, moim dziadkiem jest Jarosław Kaczyński.
Przyjacielem raczej.
Przyjacielem.
Przyjacielem Jarosław.
Przyjacielem jest Jarosław Kaczyński, ale mam nadzieję, że nie wycinacie takich fragmentów, że ja teraz
Mhm. Razem pielęgnujecie tego kota. Nie, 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 nie.
My w ogóle mało.
powiem, moim przyjacielem jest Jarosław Kaczyński i to pójdzie.
Kaczyński, bach,
To.
Tak, dobrze, mamy tytuł.
idzie, idzie.
<laughs> Świetnie. E, no to wyobraźmy sobie, że moim przyjacielem jest Jarosław Kaczyński i ja wiem, że to, co się na jego temat pisze, jest nieprawdą, bo przegadałem z nim tysiące godzin, albo widziałem mnóstwo różnych sytuacji i widzę, że to, co się o nim pisze, jest nieprawdą.
Klik, klika się.
I twoim zdaniem Republika Bananowa będzie w tym momencie, gdy ja wstanę i powiem, ej, ale to jest nieprawda.
Ty powiedziałeś, że prezydent Duda podoba ci się, jak przemawia. <clears throat> Aż zachrypłem.
Podoba mi się, jak przemawia. Do, tak. Uważam, że... Mm, znaczy, słuchajcie,
Czy podobało ci się? Może, nie wiem.
nie, uważam, że, znaczy, bo zależy, o czym rozmawiamy, bo ktoś powie, że ja spijam słowa z jego ust, czy coś takiego.
No, to nie to samo.
To nie to samo. Mi się podoba pod względem technicznym, jak on przemawia, jak on staje na, nie wiem, e, placu przed żołnierzami i wygłasza jakąś tam swoją tyradę, to ma to sens taki w miarę, ale przede wszystkim e, umie powiedzieć coś dostojnego w ważnym momencie. Tak uważam, że, że tam nie ma takiego totalnego wstydu. No ostatnio jak walnął po tym angielskim, po angielsku to w Davos, no to jak w
No właśnie chciałem powiedzieć, że po, po polsku, nie?
Znaczy ja...
Davos pojechał po angielsku, no to już widzieliście to.
Już kumacie, jak to działa, a zastosowałem tu tylko zwykły, prosty montaż. Wyobraźcie sobie, jak nagminne będzie manipulowanie opinią publiczną, gdy za rogiem czekają już doskonale działające technologie zmieniające twarz i głos.